Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie na wernisażu wystawy Kobiety Krakowa. Jest to wystawa zdjęć tej oto zdolnej bestii Barbary Bogackiej. A my tutaj wszystkie tak pięknie dookoła Was otaczamy, my, czyli kobiety Krakowa. Wernisaż jest nietypowy, dlatego że na ogół na takich wydarzeniach dzieła sztuki wiszą na ścianie. Tutaj nie tylko wiszą, ale możecie się z nimi spotkać osobiście, dlatego że bohaterkami dzisiejszego wieczoru są kobiety Krakowa. Kobiety Krakowa jak można poznać? Dzisiaj po takich koszulkach, wstańcie kobiety Krakowa, a na co dzień można poznać po błysku w oku, który towarzyszy osobom, które robią coś z wielkim zaangażowaniem. Ja nazywam się Aneta Pondo, jestem naczelną Miasta Kobiet, jestem też kobietą Krakowa, a obok mnie jest Barbara Bogacka, która kiedyś przyszła do redakcji Miasta Kobiet i ponieważ mamy bardzo różne wersje tej historii i tej opowieści, to może ty powiedz, jak to było.
Dzień dobry, witam serdecznie i dziękuję za przybycie. To było tak, mój pierwszy występ z mikrofonem. <laughs> Że po warsztatach z talentów Gallupa siedziałam w domu i zastanawiałam się, jakie ja mam talenty i jak je wykorzystać. I ponieważ moim talentem jest pokazywanie ludzi ładnie na zdjęciach, wydaje mi się, że robię to dobrze. Natomiast nie mam do końca talentów organizacyjnych, więc się zastanawiałam, jak to zrobić, żeby było dobrze. I wymyśliłam, że pójdę do fajnych babek i zapytam, czy chciałyby współpracować i żebyśmy zrobiły coś razem fajnego. Po prostu. I jak przyszła mi tam...
Ja też nie mam talentu organizacyjnego.
Nieważne, ale jest cały zespół, jest dobrze. No, i tym sposobem narodził się projekt, który się rozwija cały czas.
Bardzo to skróciłaś. Przyszła i powiedziała, mam talent, zróbmy coś razem. Słuchajcie, i to był ekspres, naprawdę. Zrobiłyśmy burzę mózgów, szybką, od razu, momentalnie. No to była jedna godzina. Basia chciała zrobić coś małego, ja powiedziałam, że ja małych rzeczy nie robię i zrobiłyśmy coś dużego. Kto jeszcze nie wie, na czym polega ten projekt, to w wielkim skrócie ten projekt pomaga kobietom, które robią świetne rzeczy, Które rozwijają swoje biznesy, swoje pasje. Pomaga im albo wyjść z ukrycia, albo jeżeli już wyszły z tego ukrycia, wypłynąć na szerokie nogi. Nogi czy wody. Wszyscy wiedzą, o co chodzi. <laughs> Wyszło. I teraz co jest najważniejsze? Kobiety w tym projekcie otrzymują zdjęcia biznesowe, mają robioną profesjonalną sesję biznesową przez Basię. Otrzymują promocję w postaci wywiadu w Mieście Kobiet, w portalu i w gazecie. Natomiast otrzymują coś jeszcze, czego myślę nie przewidywały na początku, a co być może jest najważniejsze. Otrzymują społeczność i wspólnotę kobiet, które naprawdę tworzą bardzo mocne relacje, nie tylko biznesowe, ale towarzyskie. I na przykład ta impreza dzisiaj jest przykładem takiego działania oddolnego, bo to nie ja sobie ją wymyśliłam, to też wymyśliłaś ty, Basiu.
Tak. Zamarzył mi się po prostu wernisaż i zastanawiałam się znowu, uczę się całe życie, znaczy całe życie, teraz się uczę tego, jak się skupić na rozwiązywaniu problemów i na szukaniu rozwiązań, więc się zastanawiałam, jak to zrobić, żeby tą wystawę zrobić. I poszukałam sobie sponsorek. Nie znalazłam. I dzięki Wam, drogie kobiety Krakowa, jest ta impreza. Że bardzo serdecznie Wam dziękuję.
Tak. Bo to jest ważne, że naprawdę tę imprezę, chociaż ta impreza oficjalnie zaczyna obchody 15-lecia Miasta Kobiet, to nie my ją zorganizowaliśmy jako Miasto Kobiet. To zorganizowały kobiety Krakowa. Powstał team organizacyjny, to one wymyśliły, że będziemy miały takie koszulki, że będą mowy mocy, że będzie to właśnie tak wyglądało i każda na tyle, na ile mogła, zaangażowała się w organizację tego wydarzenia. No dobrze, plan imprezy jest taki. Na początku wprowadzenie w projekt, właśnie ono nastąpiło. Za chwileczkę główna część, czyli mowy mocy, czyli takie ekspresowe power speeche, w których dostaniecie od każdej kobiety teraz tu występującej jakąś mega mocną dawkę energii. Potem mamy chyba kilkadziesiąt różnych suwenirów do rozlosowania, a potem dopóki będzie wino, to siedzimy i pijemy. Tak.
Jeszcze chciałam powiedzieć tak, projekt od strony oficjalnej wygląda w ten sposób, że są dwie edycje w roku, kiedy spotykamy się na 3 dni, organizujemy zdjęcia i ty masz chyba już taką chorobę, to się nazywa choroba zawodowa. Co cię najbardziej boli po 3 dniach?
Wbrew pozorom nogi.
8 godzin albo 12, prawda?
Plecy trochę też, ale wiecie, to jest taka pozycja.
Tak, więc to jest bardzo wymagająca praca. Na wystawie są kobiety z pierwszej, drugiej i trzeciej edycji. Z czwartej nie zdążyły, bo po prostu czwarta była dosłownie 2 tygodnie temu, ale są z nami tutaj na sali. Widzę z czwartej edycji ręce do góry, które są z czwartej. O, tak. I też mam ogromną przyjemność przedstawić Wam i powiedzieć, że przy tej czwartej edycji zaprosiłam do projektu ambasadorki Kobiet Krakowa. Są to kobiety, które znam od dawna, obserwuję, uważam, że robią doskonałą rzecz na rzecz kobiet, rozwoju Krakowa i w ogóle dobro dla świata sieją. I zaprosiłam je jako ambasadorki i jest to Iza Chyłek. Chciałabym, żebyście się pokazały, dzięki której tutaj jesteśmy w Hewrę, która organizuje mnóstwo świetnych rzeczy, kiermasze, ale w ogóle do czegokolwiek rękę przyłoży, to wychodzi świetnie. Jest Monika Jurczyk, która pewnie o tym powie sama, ale ma dzisiaj też swój wielki dzień. I jest Ola Budzyńska, która też robi rewolucję wśród kobiet, uczy je, jak się zorganizować, żeby miały więcej czasu na fajne życie. Dobrze to powiedziałam, nie?